Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Trolla. Mamy dzisiaj trzy zdrapeczki lotto, każda była po dyszku. Mamy mega pensję, mamy też Money Maker, takiej zdrapki jeszcze nigdy nie drapałem. I mamy też Fortuna Diamentowa, też takiej zdrapki jeszcze nigdy nie drapałem, nie miałem przyjemności. Numerek y, siódmy jest zdrapki mega pensji, y, Fortuna Diamentowa dwudziesty i Money Maker to jest numer pierwszy. I tę zdrapeczkę zaczniemy sobie drapać jako pierwszą. Ehm, co tutaj trzeba w ogóle zrobić? Na pewno odkryć te wory z kasą <laughs> i szukać któryś, którąś z tych liczb pod tymi workami ukrytą gdzieś tu poniżej. No i mam też do znalezienia dwa symbole. E, taki worek z pieniędzmi i sztabkę chyba złota. E, sztabka daje nam dwukrotność wygranej przypisanej, a worek po prostu daje nam wygraną. No dobra, no to zaczynamy zabawę. Odkrywamy te wory z kasiurą i zobaczymy, ile tutaj się kasy ukryje. dwadzieścia pięć, dwadzieścia dwa, czterdzieści pięć, piętnaście i trzydzieści dwa. Takie liczby szukamy. Uff, trzymajcie kciuki. <laughs> dwadzieścia pięć, patrzcie, trafiona pierwsza liczba. Wow, ale fart. Pierwsza liczba trafiona, pięćdziesiąt pięć. Odkryjemy tą liczbę na końcu. Ja się już cieszę, już mamy dobrze trafioną zdrapeczkę. <laughs> Teraz pytanie jeszcze, ile ta liczba kryje, dwudziestka piąta, dwudziestka piątka. Jaką premię? Mamy pięćdziesiąt cztery, dziewiętnaście. Ehm, kolejny rządek to czternaście obok, trzydzieści sześć, pięćdziesiąt siedem, trzydzieści trzy obok, czterdzieści osiem, czterdzieści cztery też bliziutko, trzydzieści dziewięć, trzynaście, czterdzieści dwa i ostatnia liczba w tym rządku to jedenaście. Nie ma premii. Uff, ale jeszcze jeden rządek. czterdzieści sześć obok, pięćdziesiąt jeden, trzydzieści jeden obok, pięćdziesiąt dziewięć i ostatnia liczba dwadzieścia osiem. No nie ma, ale zaczynamy drapanie pięknie, bo pierwsza liczba, jaka zdrapana, jest trafiona, dwadzieścia pięć. No i mamy dyszkę. Dobra, tyle ile ta zdrapeczka kosztowała. No i nie jest źle. <laughs> Jest dobrze, bym, bym nawet powiedział. Ok, tą zdrapeczkę na boczek i przechodzimy do, myślę, że tej diamentowej fortuny. Albo nie, diamentową fortunę na końcu, bo tej zdrapki też nigdy nie, nie drapałem. Zaczniemy sobie e, drugą zdrapkę, zdrapiemy mega pensję. Zobaczymy, co tutaj nam się trafi.
No i tak, odkrywamy moje szczęśliwe liczby. Tu szukamy oczywiście albo liczby, albo dwa razy napis Mega Pensja, który daje nam tą główną, upragnioną przez wszystkich wygraną. dwadzieścia sześć, osiemnaście, szesnaście, czterdzieści i dwadzieścia jeden. Takie liczby szukamy. I tak, dwadzieścia pięć, piętnaście obok, trzydzieści osiem, czterdzieści jeden obok, czterdzieści trzy, niestety nie trafiona, dziewięć nie ma, trzydzieści jeden pudło, mega pensja, mamy napisik, czterdzieści dwa nie ma, dwanaście pudło, trzydzieści cztery, sześć, osiem, cztery i ostatnia liczba na tej, w tej linii to dwadzieścia sześć. Mamy premię, mamy dyszkę. Uuu, druga zdrapka, druga wygrana już. A jeszcze przed nami pięć e, możliwości. Może coś tutaj jeszcze skubniemy od tego lotto. Trzymajcie kciuki. czterdzieści cztery, dwadzieścia cztery, trzynaście, osiemnaście. Mamy kolejną wygraną, a to oznacza, że dzisiejszy draping jest już na pewno na zero. <laughs> Nie będzie minusika. Jest dyszka. Już łącznie mamy wygrane dziesięć złotych dwadzieścia trzydzieści, a wkład jest też trzydzieści, a przed nami jeszcze jedna zdrapka. Ale super. I jeszcze jedna liczba dwadzieścia dwa, ale tutaj już premii nie ma. No i pięknie, kochani, pięknie, pięknie, pięknie. Mamy dwie zdrapki, dwie trafione, jak na razie. No i przed nami ta ostatnia piękna perełka, ten diamencik, diamentowa fortuna. E, tutaj e, musimy znaleźć, albo możemy znaleźć dwa symbole, taką skrzynię ze skarbem lub worek z kasą. Skrzynia ze skarbem, noż nam wygraną razy dwa. Tabela wygranych czterysta tysięcy złotych, pierwszy poziom. No, wygląda to dość nawet ładnie. No dobra, odkrywamy diamenciki i zobaczymy, co tutaj się kryje. Premierka oczywiście, numer zdrapki dwadzieścia, trzydzieści sześć, trzynaście, trzydzieści cztery, jeden i trzydzieści osiem. Takie numerki szukamy.
Aj, jak bliziutko było. trzydzieści dziewięć, szesnaście, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia jeden, ale byłoby pięknie, gdy-, gdybyśmy mieli trzy trafienia na trzech zdrapkach. E, czterdzieści, nie moja. No to jedziemy pięterko niżej. trzydzieści dwa nie ma. trzydzieści pięć obok, bliziutko. siedem, siedemnaście i dwójeczka też obok. Hmm. Połowa zdrapki. pięć nie ma. dwadzieścia trzy nie ma. trzydzieści siedem obok, znowu obok. piętnaście nie ma. I jedenaście też nie ma. I uwaga, uwaga, ostatni rządek, ostatnie pięć liczb. Trzymajcie kciuki, kochani. dwadzieścia dwa nie ma. osiemnaście nie ma. dziewięć nie ma. I ostatnie dwie. trzy i ostatnia, uwaga, uwaga. trzydzieści, nie, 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 nie. Tutaj diamentowa fortuna się niestety nie popisała, jak te poprzednie zdrapeczki dwie. <laughs> No ale suma summarum na trzy zdrapki dwie trafione. Tu mamy dwie dyszki wygrane, tu mamy dyszkę. E, dzisiejszy draping jest super, bo jest na zero. Darmowy odcineczek. <laughs> No i tak można drapać. Ja już, kochani, Wam dziękuję. Oczywiście zapraszam na kolejne drapingi, kolejne odcinki. Eee, czekam na Wasze komentarze, łapki w górę. No i widzimy się i słyszymy w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, hejka, pa pa.